Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobiłem mój pierwszy zestaw LEGO, ale w Minecraft? Tak, zgadza się, dobrze słyszeliście. Wpadłem ostatnio na pomysł, aby zrobić pewnego rodzaju serię, gdzie od czasu do czasu będę wstawiał na kanał budowle inspirowane zestawami klocków LEGO. Wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy pomysł, który wcześniej nie pojawił się na YouTube, dlatego jeśli wam się spodoba, zachęcam do zostawienia komentarza, jaki zestaw z LEGO chcielibyście zobaczyć yy, następnym razem w odcinku, abym go zbudował. Oczywiście nie będzie to główny content na moim kanale, ale chcę, aby takie luźniejsze odcinki tego typu również się pojawiały. Mam w planach zrobić coś jeszcze z tym teksturpakiem i nie tylko, jednak więcej dowiecie się za jakiś czas. Ja jestem Shady i zapraszam was do oglądania. Zestaw, który dzisiaj będę budował, to LEGO Castle siedem zero dziewięć cztery z dwa tysiące siódmego roku. Był to mój pierwszy zestaw LEGO, który kupiłem za własne pieniądze, więc wybór właśnie tej budowli nie jest przypadkowy, ponieważ do tej pory pamiętam, ile radości czerpałem z tego, jak go budowałem z moim przyjacielem Dawidem i że w końcu go miałem w swojej kolekcji. Chciałbym również zaznaczyć, że był to mój pierwszy raz, kiedy używałem replay moda, dlatego niektóre przejścia czy efekty mogą nie wyglądać najlepiej, jednak to kwestia czasu, mam przynajmniej taką nadzieję, kiedy to opanuję. Oczywiście tego typu urozmaiceń do filmów jak replay mod nie będę wykorzystywał jedynie do timelapsów, ale i do zwykłych filmów z Minecrafta, jeśli będzie oczywiście taka możliwość. Co do samej budowli, to jak sami zauważycie, mój sposób budowania jest, no, trochę chaotyczny i bez porządku, jednak budowałem ten zamek zupełnie spontanicznie, bez przygotowywania, jedynie z kilkoma wzorami oryginalnego zestawu na drugim monitorze, więc to jest chyba oczywiste, że musiałem się cofać i po prostu dorabiać jakieś elementy. Mam nadzieję, że nie będzie to dla was jednak żaden problem, że zajmowałem się kilkoma rzeczami naraz, ale już tak po prostu <laughs> mam, że przechodząc do budowania kolejnego elementu, wciąż myślę o poprzednim, co mogę w nim poprawić i dodać, rozumiecie? Ym, zupełnie inaczej to wygląda, jakbym już taki zamek zbudował wcześniej i robił poradnik krok po kroku, jak go zbudować. Zresztą jeśli chcecie zobaczyć taki poradnik w moim wykonaniu, to możecie znaleźć go u mnie na kanale z budowy nowoczesnego domu, wnętrza i ogrodu. Jest to jeden ze starszych filmów na moim kanale i wciąż jeden z moich ulubionych, na którym spędziłem naprawdę masę czasu, dlatego serdecznie zapraszam was do obejrzenia, a tym bardziej zbudowania go na własnym świecie. Link oczywiście do tego filmu zostawiam wam poniżej w opisie. To tyle ode mnie na teraz. Zostawiam was z timelapsem i muzyką. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Miłego oglądania i do usłyszenia pod koniec.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away.
Got cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, that so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I'll give up everything if I can see my dream. 'Cause I'll do anything. Want a reality.
Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.
Life is harder than I like to think, but it's easy when you're by my side. No point in calling, you'll just have to see the fundamentals of our love tonight. 'Cause I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like I'm moving, my love. You when I wake up, I feel empty, not beside you. My whole life been searching just to find you. This quarantine, it hasn't got the right to keep us apart. Killing time, we got nowhere to be. You're sending messages I can't ignore. No contemplating, come here close to me. I'm bored at home, can't leave the house no more. But I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like I'm losing my love. You when I wake up, I feel empty, not beside you. My whole life been searching just to find you. This quarantine, it hasn't got the right to keep us apart.
I to tyle ode mnie na dzisiaj. Wydaje mi się, że efekt końcowy naszego zamku jest całkiem imponujący i mógłby zostać stworzony nie tylko jako replika zestawu klocków Lego. Później dokonałem jeszcze kilku drobnych zmian i powiedzmy, że zapomniałem włączyć nagrywania. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Jeżeli odcinek ten się wam spodobał i chcecie zobaczyć więcej budowli tego typu, zachęcam do zostawienia łapki w górę i napisania w komentarzu, jaki zestaw chcecie zobaczyć następny. Dziękuję bardzo za wszystko i życzę wam świetnego dnia.
There's a peeping Tom sat outside my window. He's been there for days. And now it's only gotten, gotten on to Sunday, and I think it's time to play. 'Cause there is nothing more that I like than to be seen. Open up your eyes real wide, 'cause peeping Tom, I got a big surprise.